Powiesz?
Tak.
No dobra.
Cześć.
Cześć. Jedziemy sobie do domu i wykorzystujemy czas, żeby podziękować Wam wszystkim za udział w warsztatach. Byliście bardzo aktywni. Dziękujemy też szczególnie naszym mentorom, którzy licznie przybyli na warsztaty. Pozwolę sobie tutaj ich wymienić, a więc dziękujemy Agnieszce Skali z Innovation Nest, dziękujemy Kasi Szaszkiewicz i Annie Majewskiej z Pogotowie Wnętrzarskie, Basi Stawarz z Content King, Agnieszce Oleszczuk-Widawskiej z Evenea i Mimpi i chłopakom Tomkowi Kolinko z Motive Apps, Jankowi Sikorze z Karta Plus i Dominikowi Warteckiemu z .pr. Wielkie dzięki za przybycie.
Na zajęciach udało nam się wyjaśnić Wam, na czym polega analiza SWOT, przeprowadzić taką wspólną, którą zrobiliśmy właśnie dla iPhone'a w porównaniu do Samsunga, a także wysłuchaliście różnych historii mentorów i niestety
Bardzo ciekawych i motywujących. Inspirujących. Dobra, nie wcinam się, mów dalej.
nie udało nam się zrobić analizy SWOT dla waszych projektów poszczególnie. Mieliśmy lekki poślizg, ale mamy nadzieję, że zrobicie taką w domu, albo uda nam się nawet ją zrobić na następnych zajęciach. Ale najlepiej, żebyście w domu też poćwiczyli. Pamiętajcie, że na następne zajęcia warto się przygotować. Będziemy Was informować o tym poprzez stronę Szlachty. Jeżeli coś się na niej pojawi, to wyślemy do Was wiadomości na Facebooku, Snapchacie czy przez maila.
A tak w ogóle to po prostu założymy najlepiej grupę dla szlachty na Facebooku, do której będą mogli dołączyć nie tylko studenci, ale także mentorzy. Dodajcie nas do znajomych na fejsie, macie na nas namiary, my was dodamy do tej grupy i będziemy się tak bezpośrednio najlepiej na tej grupie porozumiewać.
Okej, tak więc wielkie dzięki Wam, studentom oraz naszym mentorom.
Spotykamy się w styczniu, 10 stycznia, więc najlepszego w nowym roku jeszcze raz i fajnych prezentów na gwiazdkę. No i to było to tyle. Pa, pa!
Skorzystajcie z KidGiftera.
O, dokładnie.